Dzień dobry, misiaczki moje. To teraz szybko rozgrzewka i do ćwiczeń języka. No to malujemy języczkiem każdy ząbek osobno. Pamiętajcie, żeby nabierać farbę na dole. I tak samo dolne ząbki. Z polika na polik skaczemy jak piłeczką. I paseczki na suficie. Od ząbków do gardełka. Pilnujemy, żeby broda nam się w miarę nie ruszała. Teraz szeroko ziewamy. Dobra. I próbujemy złapać ząbkami boki naszego języka. Uśmiech, szeroki język i skrzypimy. Teraz robimy zmęczony język tylko na wardze. Mm. I na zmianę z wąziutkim. Mm, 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 mm. Jedziemy konikiem. Broda próbujemy cały czas leciutko uchylona. W jednym miejscu. Udało się komuś tak szybko, jak mi na końcu? Dobra, balony z polików. Trzy krótkie i jeden długi. Pamiętajcie, wdech nosem. Długi, długi nosem. I buzią wydech. Jeszcze raz. Przepięknie. Dzióbeczek uśmiech jeszcze robimy. Mm, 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 mm. I robimy wąsy. I okienko, jak wam się uda. Tak jak u rybki. To jeszcze na koniec szufladka.
I spróbujcie zrobić pawi ogon z języka. Pamiętacie, język oparty o krawędź tych ząbków na górze i rozszerzamy boczki. Tak, żeby brzeg języka oparł się o brzeg ząbków. Jak oderwiemy, to zrobi nam się miseczka z języka. I jeszcze raz. Hmm? Boczki, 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 boczki. Przepięknie. No to zaszummy, jak nasze drzewa. Dzióbek, język w górę, boczki dotykają zębów i dziąseł. Język cofnięty pod wałeczek dziąsłowy, tam gdzie szukamy łaskotek i szumimy. I szybciutko. Sza, sza, sza. Szo, szo, szo. Szu, szu, szu. Szy, szy, szy. Sze, sze, sze. A, sza, o, szo, esze. A, sza, o, szo, esze. Yszy. Dobra. To co? Teraz wyrazy. Szynka. Pyszna szynka. Teraz wy. Szynka w koszyku kosztowała trzy grosze. Szklanka. Szklana szklanka. Przemek poszedł po szklankę i szampana. Poszedł po szklankę i szampana. Szop. Szary szop. Janusz przeszukał szopę w poszukiwaniu szopa. Janusz przeszukał szopę w poszukiwaniu szopa. Szafa. Kształtna szafa. Kształtna szafa. Szukaj koszuli na wieszaku w szerokiej szafie. Szukaj koszuli na wieszaku w szerokiej szafie. Szuflada. Pierwsza szuflada.
Szybko szukaj szyszek w szufladzie. Szukaj szyszek w szufladzie. Szabla. Szeroka szabla. Przyszły szambelan szarpnął szablę. Przyszły szambelan szarpnął szablę. Szakal. Szpetny szakal. Szop szepnął szakalowi. Przekłuj uszy. Jeszcze raz. Szop szepnął szakalowi. Przekłuj uszy. Szalik. Szafirowy szalik. Szafirowy szalik. Tak jak moja podkoszulka dzisiaj. Szalik Szymona szybował na wietrze. I będzie jeszcze wierszyk. Cudownie wam idzie. Szeryf Mateusz. Szeryf Mateusz, wypiwszy trzy kawy, pisze depeszę do krewnych z Warszawy. Wujaszku szanowny, przybywam już w piątek. Przygotuj mi proszę na poddaszu kątek pysznego gulaszu trzy pełne garnuszki. Trzy. Łóżko, dwie łyżki, talerz i poduszki. Dwie łyżki, talerz i poduszki. To jeszcze raz cały wierszyk. Szeryf Mateusz, wypiwszy trzy kawy, pisze depeszę do krewnych z Warszawy. Wujaszku szanowny, przybywam już w piątek. Przygotuj mi proszę na poddaszu kątek pysznego gulaszu trzy pełne garnuszki, łóżko, dwie łyżki, talerz i poduszki. Cudownie. Brawo. To na koniec pokażę Wam jeszcze, co możemy wykorzystywać do ćwiczeń naszego języka i wymyślania. Mm. Znacie karty do Piotrusia? Może macie własne z ulubionymi bohaterami? Pomyślcie, czy nie dałoby się na przykład losować tych kart i wymyślać albo po prostu opisywać, co na nich mamy. Tutaj mamy Goofy, Goofy siedzi na pufie i czyta książkę. Mm, albo na przykład Goofy siedzi na puszystym fotelu. Też może być. Hmm. Myszka Miki urządza przyjęcie urodzinowe. Zrobił tort truskawkowy. To dla tych, którzy ćwiczą ry. Hmm. A teraz trudny łamaniec. Kto wie, jak ten pan się nazywa? Sknerus McKwacz. Sknerus McKwacz podskakuje z radości. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia następnym razem.